Jedenaste oznak, że ona stara się ukryć, ale które dowodzą, że sekretnie cię lubi. Hej, moi drodzy, wszystko w porządku? Jeśli tu jesteś, to pewnie już zauważyłeś, że gra w uwodzenie może być skomplikowana, prawda? Ale spokojnie. Dzisiaj opowiem ci o jedenastu znakach, które ona stara się ukryć, ale które dowodzą, że sekretnie cię lubi. I uwierz mi, te sygnały są bardziej oczywiste niż myślisz. Tylko że ona nie chce się do tego przyznać. Wyobraź sobie, jesteś w rozterce, myśląc, że może ona wcale się tobą nie interesuje. Ale prawda jest taka, że ona po prostu stara się panować nad sobą i pokazuje zainteresowanie w bardziej subtelny sposób. Ale, mój przyjacielu, zwróć uwagę na te sygnały, bo one są kluczem do zrozumienia, co dzieje się w jej sercu, zanim się zorientuje, że już wszystko rozszyfrowałeś. Więc jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie to oznaki i jak zyskać przewagę w tej grze uwodzenia, kliknij przycisk subskrypcji i włącz dzwoneczek, żeby niczego nie przegapić. Chodź ze mną, bo dzisiejszy materiał da ci przewagę, której potrzebujesz. Zaczynamy! Oznaka jeden. Denerwuje się w twojej obecności. Mój przyjacielu, zwróć uwagę, bo to klasyk. Jeśli za każdym razem, gdy się zbliżasz, ona zaczyna poprawiać włosy, układać ubranie, nerwowo się śmieje, myli się w słowach albo nawet coś przypadkowo upuszcza, to nie jest zwykłe rozkojarzenie. To czyste zdenerwowanie. Kiedy kobieta czuje coś do faceta, próbuje zachować spokój, ale ciało zdradza wszystko. Serce bije szybciej, oddech się zmienia, dłonie się pocą i chcąc nie chcąc, zaczyna zachowywać się inaczej niż zwykle. Czasami nawet traci wątek rozmowy, bo tak bardzo stara się ukryć swoje zainteresowanie. Jeśli zauważysz, że w twojej obecności zachowuje się właśnie tak, możesz być pewien, że coś jest na rzeczy. Oznaka dwa. Patrzy na ciebie często, ale odwraca wzrok. To jest jeden z tych sygnałów, których nie można zignorować, mój przyjacielu. Kiedy kobieta jest tobą zainteresowana, uwielbia zerkać na ciebie, ale jednocześnie jest mistrzynią w udawaniu, że jej nie zależy. Jeśli zauważysz, że zerka na ciebie kątem oka, ale gdy tylko odwzajemnisz spojrzenie, szybko odwraca wzrok, to masz odpowiedź. To nie przypadek. Ona stara się ukryć zainteresowanie, ale prawda jest taka, że spojrzenie kobiety nigdy nie kłamie. Jeśli cię obserwuje, nawet próbując to maskować, to znaczy, że coś w niej się porusza, gdy jesteś w pobliżu. Ale żeby zachować tajemnicę i nie zdradzić się całkowicie, będzie unikać bezpośredniego kontaktu wzrokowego, gdy tylko się zorientuje, że ją przyłapałeś.
W głębi duszy jest bardzo ciekawa, czy też jesteś nią zainteresowany, ale nie chce się zbytnio odsłaniać. Jeśli to zauważysz, nie miej wątpliwości. Ona chce, ale się kontroluje, żeby nie być zbyt oczywistą. Oznaka trzy. Zawsze znajduje sposób, żeby być blisko ciebie. To jest bardzo wyraźny sygnał, przyjacielu. Jeśli zauważysz, że przypadkiem pojawia się w tych samych miejscach co ty, albo zawsze jakoś znajduje sposób, żeby usiąść blisko ciebie, to już wiesz, co się dzieje, prawda? To nie jest żadna przypadkowość. Ona po prostu chce być blisko ciebie, ale nie chce robić tego zbyt oczywiście. Może starać się robić to w sposób ukryty, jakby to był zwykły zbieg okoliczności, ale w rzeczywistości daje ci szansę na nawiązanie kontaktu i lepsze poznanie jej. To subtelny sposób na okazanie zainteresowania, ale jednocześnie uniknięcie nadmiernej ekspozycji. Kobiety robią to cały czas, gdy im na kimś zależy. Wchodzą ci w drogę, ale w taki sposób, żeby nie było to zbyt oczywiste. Jeśli widzisz, że ona tak się zachowuje, to mocny znak, że cię lubi, tylko robi to w bardziej dyskretny sposób. Oznaka cztery. Mówi o tobie swoim koleżankom. To jest łatwe do zauważenia, mój przyjacielu. Jeśli zauważysz, że jej koleżanki zaczynają na ciebie inaczej patrzeć, uśmiechają się, gdy przechodzisz, albo nawet trochę ci dokuczają, to możesz być pewien, że ona już o tobie wspominała. I zdradzę ci pewien sekret. Kobieta mówi o facecie w ten sposób tylko wtedy, gdy jest nim naprawdę zainteresowana. Jeśli jej się podobasz, to nie zachowa tego tylko dla siebie. Podzieli się tym z przyjaciółkami, opowie im szczegóły, a może nawet trochę sobie z ciebie zażartuje, żeby sprawdzić ich reakcję. A kiedy koleżanki zaczynają cię inaczej traktować albo bardziej angażują się w rozmowy z tobą, to znak, że już padło twoje imię i że jesteś w jej myślach. Zwróć na to uwagę, bo to jedno z najsilniejszych potwierdzeń, że ona naprawdę myśli o tobie. I to często. Sygnał pięć. Ona się denerwuje lub jest zazdrosna, gdy mówisz o innej. Teraz to jest sygnał, na który warto zwrócić uwagę. Jeśli za każdym razem, gdy komplementujesz inną kobietę lub wspominasz kogoś, kto ci się podoba, ona nagle zmienia humor, staje się poirytowana, odpowiada oschle lub próbuje szybko zmienić temat, to możesz być pewien. Dopadła ją zazdrość. A wiesz, co to oznacza? Ona coś do ciebie czuje, a to uczucie konkurencji jest na to jasnym dowodem. Kobieta, która jest zainteresowana, będzie czuła dyskomfort, gdy mówisz o innej, nawet jeśli będzie próbowała to ukryć, bo chce być jedyną w twojej głowie.
Jeśli zauważasz takie reakcje, kolego, to znak, że ona jest zazdrosna, a zazdrość to jeden z najmocniejszych sygnałów zainteresowania. Sygnał sześć. Ona droczy się z tobą. Ten sygnał to klasyk, kolego. Jeśli kobieta cię lubi, to zrobi wszystko, by przyciągnąć twoją uwagę, nawet w luźny, zabawny sposób. Jeśli zaczyna się z tobą droczyć, żartować na twój temat, albo daje ci urocze przezwiska, to jest to bardzo mocny sygnał zainteresowania. Nie chce być zbyt oczywista, dlatego używa takich niewinnych gierek, żeby się do ciebie zbliżyć, ale bez ryzyka, że się odsłoni. Chodzi o to, by cię sprowokować, rozśmieszyć i zobaczyć, jak zareagujesz. Wszystko to, nie zdradzając się całkowicie. Kobiety uwielbiają tę grę droczek, bo to świetny sposób na flirtowanie, testowanie twojej reakcji i jednocześnie pokazanie, że zwracają na ciebie uwagę. Jeśli więc ona się z tobą przekomarza i wymyśla ci przezwiska, to znak, że chce stworzyć z tobą bliższą więź. Tylko robi to w sprytny, niewinny sposób. Sygnał siedem. Odpowiada na twoje wiadomości w ekspresowym tempie. Ten sygnał to niemal pewniak, kolego. Jeśli widzisz, że ona jest zawsze zajęta, ma mnóstwo rzeczy na głowie, ale gdy chodzi o ciebie, znajduje czas, by odpisać ci niemal od razu. Możesz być spokojny, ona jest tobą zainteresowana. Kiedy kobieta lubi faceta, chce utrzymać z nim kontakt, a szybka odpowiedź na wiadomość to świetny sposób, by to pokazać. Nawet jeśli jej dzień to totalne szaleństwo, a obowiązki się piętrzą, jeśli mimo to znajduje czas, żeby odpisać ci szybko, to znaczy, że masz dla niej znaczenie. Co więcej, może być nawet podekscytowana twoimi wiadomościami i czekać na nie. A to dzieje się tylko wtedy, gdy ma wobec ciebie prawdziwe zainteresowanie. Więc jeśli widzisz, że nie zwleka z odpowiedziami i utrzymuje rozmowę żywą, możesz być pewien, ona jest wkręcona i zależy jej na kontakcie z tobą. Sygnał osiem. Zachowuje się inaczej w twojej obecności. Ten sygnał jest bardzo łatwy do zauważenia, kolego. Kiedy kobieta cię lubi, jej zachowanie zmienia się, gdy jesteś w pobliżu. Jak się zmienia? To zależy od jej charakteru. Niektóre dziewczyny stają się bardziej towarzyskie, próbują cię rozśmieszyć, częściej się uśmiechają i są bardziej energiczne. Inne mogą się peszyć, jąkać lub wydawać się bardziej zamknięte, bo czują się przy tobie zdenerwowane. Kluczowe jest to, że ich zachowanie nie jest takie samo jak przy innych. Jeśli zauważysz, że zaczyna się inaczej zachowywać, jest bardziej zdenerwowana, bardziej podekscytowana lub bardziej skupiona na tym, by ci się podobać, to bardzo mocny znak, że coś do ciebie czuje. Może próbować to ukryć, ale jej ciało i reakcje i tak ją zdradzą.
Kiedy kobieta jest zainteresowana, trudno jej całkowicie kontrolować swoje emocje, a to, jak zachowuje się w twojej obecności, mówi o jej uczuciach więcej niż jej słowa. Sygnał dziewięć. Zawsze szuka okazji, by cię dotknąć. Ten sygnał jest jednym z najłatwiejszych do zauważenia, kolego. Kiedy kobieta cię lubi, będzie szukała sposobów, by nawiązać z tobą fizyczny kontakt i zrobi to w subtelny sposób. Jeśli często cię dotyka, nawet przypadkiem, jak lekkie klepnięcie po ramieniu, przypadkowe otarcie się o ciebie, czy położenie ręki na twoim barku, to znak, że chce stworzyć między wami bliższą więź. Te drobne gesty, choć mogą wydawać się niewinne, mają ogromne znaczenie. To jej sposób na pokazanie zainteresowania bez bycia nachalną. Kobieta, która cię lubi, zawsze znajdzie pretekst, by się do ciebie zbliżyć, czy to w trakcie rozmowy, czy podczas zabawnej sytuacji. I wiesz co? Jeśli zauważasz, że jej ręce przypadkiem często lądują na tobie, to znak, że ona czuje się przy tobie swobodnie i chce, żebyś to zauważył. To bardzo silny sygnał, że chce stworzyć między wami większą intymność i sprawdzić, jak na to zareagujesz. Sygnał dziesięć. Ona daje sygnały, ale nie robi pierwszego kroku. To jeden z najbardziej intrygujących sygnałów, mój przyjacielu. Jeśli zauważysz, że robi wszystko, aby zwrócić twoją uwagę, śmieje się z twoich żartów, rzuca subtelne aluzje, szuka okazji, by być blisko ciebie. Ale w decydującym momencie nigdy nie podejmuje inicjatywy. Możesz być pewien. Czeka, aż to ty zrobisz pierwszy krok. Często kobieta, która jest tobą zainteresowana, wysyła wyraźne sygnały, że chce czegoś więcej, ale większość z nich ma ogromny problem z wykonaniem pierwszego, bardziej bezpośredniego ruchu, na przykład zaproszeniem na randkę czy wyznaniem swoich uczuć. Wszystko dlatego, że boją się, że wyjdą na zdesperowane lub że zostaną odrzucone. Ona chce zobaczyć, czy masz odwagę przejąć inicjatywę, bo w jej głowie to właśnie ty powinieneś to zrobić. Więc jeśli widzisz te sygnały, ale ona nie podejmuje żadnych bardziej zdecydowanych działań, nie daj się zwieść, przyjacielu. Ona daje ci zielone światło. Jeśli masz odwagę, by wykonać pierwszy krok, możesz być pewien, że zostaniesz nagrodzony, bo ona już dała ci wszystkie wskazówki. Sygnał jedenaście. Ona próbuje cię zaimponować. Ten znak jest super łatwy do zauważenia, mój przyjacielu. Jeśli nagle zmienia sposób ubierania się, sposób mówienia lub zaczyna wrzucać strategiczne stories na media społecznościowe, to bądź czujny. Ona próbuje ci zaimponować za wszelką cenę.
Może zacząć rozmawiać o rzeczach, które cię interesują, tylko po to, żeby sprawdzić, czy zwrócisz na nią uwagę. Czasami może nawet założyć ubrania, które wiesz, że lubisz, albo bardziej się postarać przy swoim wyglądzie, kiedy wie, że cię zobaczy. A te stories? Kobieta, która jest zainteresowana, zadba o to, by publikować rzeczy, które przyciągną twoją uwagę, subtelne aluzje albo momenty ze swojego życia, które mają cię zaintrygować. Wszystko to jest jej świadomą próbą zwrócenia twojej uwagi i pokazania, że coś się dzieje. Jeśli zauważysz takie zachowanie, możesz być pewien, że ona nie ukrywa już swoich intencji. Jest tobą zainteresowana i robi wszystko, abyś to dostrzegł. A teraz powiedz mi, spodobało ci się odkrywanie tych wszystkich sygnałów? Założę się, że teraz masz znacznie jaśniejszy obraz tego, co ona naprawdę do ciebie czuje. Teraz czas wykorzystać tę wiedzę na swoją korzyść i pokazać, że już wszystko rozgryzłeś, prawda? Ale pamiętaj, nic na siłę. Po prostu ciesz się sytuacją i działaj spokojnie. Jeśli spodobał ci się ten film, zostaw łapkę w górę, udostępnij go znajomym, którzy również potrzebują takich wskazówek, a co najważniejsze, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Będę tu na ciebie czekał z jeszcze większą dawką gorących wskazówek na temat kobiecego zachowania i tego, jak zdobyć jej serce. Do zobaczenia w kolejnym filmie.